Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, czyli Draft Koło Fortuny. Moi drodzy, na kole pojawiły się nowe, ciekawe opcje. Dzięki waszym komentarzom zobaczcie sami, co doszło. Przede wszystkim Futheadowiec, czyli zawodnik z największą ilością lajków na Futheadzie. Ponadto mamy kluczowy zawodnik. Jeżeli wybierzemy kluczowego zawodnika, to ten zawodnik już musi grać w pierwszej jedenastce. Także to jest dosyć ciekawe. Ponadto mamy jeszcze dzik, czyli zawodnik z największą fizycznością. Także tak to, moi drodzy, mniej więcej wygląda. Myślę, że możemy wybrać już sobie kapitana. No i zobaczymy, kto będzie tym kapitanem i to będzie obunożny skiller już na sam początek. Ale najpierw oczywiście wybieramy ustawienie 4-3-1-2 i zobaczymy obunożny skiller. Okej, no i nie wiem, jak Franck Ribery wygląda, jeżeli chodzi o słabszą nogę. Tutaj 8, tutaj 8, tutaj 8 i Ribery 9. Właśnie tak myślałem, że to może być Franck Ribery. Także na początek Franck Ribery. Myślę, że nie najgorszy wybór. 5 gwiazdek sztuczek, więc mi on pasuje. Dalej najwyższy overall. No i miał być napastnik, ale już mniejsza z tym. Ale będzie Kaka. Powiem wam, że Kakę testowałem i Kaka jest to dobry zawodnik, na pewno. Natomiast powiem wam, że lepiej go wpuszczać na drugą połowę, czyli w tej pierwszej połowie lepiej, żeby grał ktoś inny, natomiast w drugiej połowie Kaka wchodzi na zmęczonego rywala, no i robi różnicę tymi swoimi strzałami z dystansu i tak dalej, swoją techniką. Tutaj mamy twój wybór, ale mamy legendę Owena, Michael Owen legenda. No jak wiecie, jak jest legenda, to wybieramy legendę, chociaż w tym przypadku podejrzewam, że raczej wybrałbym kogoś innego, bo no ta karta Owena nie jest jakaś mega ciekawa, prawdę mówiąc. A pewnie wartość Owena to są okolice 100 tysięcy, może 150 tysięcy. Teraz mamy śmieszek, czyli zawodnik z największym uśmiechem, taki najbardziej radosny. Kto tutaj będzie? Zobaczmy. Higuain lub Bale. No Vardy chyba nie. Także tutaj wezmę Bale'a. Tak? Tak, no chyba, że znowu mnie zabijecie za tego Bale'a. <laughs> Tak jak z tymi włosami, no ale było, minęło, było, minęło. Tutaj jest, Bale wygląda zupełnie inaczej niż na tamtym zdjęciu, tak a propos. Teraz mamy kluczowy zawodnik i uwaga, moi drodzy. Teraz zawodnika, którego tutaj wylosujemy, musi zagrać w pierwszym składzie. I kto to będzie? A musimy to przemyśleć. Albo Dembele, albo Perez. A, i powiem wam, że wezmę Pereza, wezmę Pereza. I ten zawodnik na 100% już zagra w pierwszym składzie. Także to będzie nasz kluczowy zawodnik, na nim będziemy musieli opierać swoją grę. Kolejny przykład to będzie Futheadowiec, czyli patrzymy na zawodnika, który ma najwięcej lajków na Futheadzie. I z tych zawodników podejrzewam, że Drinkwater tutaj zniszczy wszystkich, no ale za momencik się o tym przekonamy. No i powiem wam, że spośród tych zawodników Najwięcej lajków ma Dahoud. No jestem trochę zaskoczony, no ale przy tej wersji Drinkwatera niestety nie było innej możliwości. Gdyby to był Tots Drinkwatera, to oczywiście Tots Drinkwatera wygrałby. Natomiast w tym przypadku Inform Dahoud, no okej, może być. Teraz mamy Kiwami jako tako, czyli zawodnik z największą ilością sztuczek. Ich pewnie Zuniga będzie, jeżeli go wylosujemy. No i Zuniga jest, no i oczywiście tutaj nie podlega dyskusji, że pan Zuniga zostanie tutaj wybrany. My już udajemy się na środek obrony, a tam kto tym razem? Euro 2016, czyli zawodnik, którego kraj zakwalifikował się na Euro. I zobaczmy, kogo my tutaj mamy. No Barzagli to chyba będzie najlepszy wybór i tego Barzagliego weźmiemy, chociaż Mathieu. Nie, niech jest ten Barzagli, dobra. Niech jest Barzagli. Zobaczymy, kto będzie stał u jego boku. Tutaj Barzagli z tym Zunigą też będzie miał zgranie, to jest dosyć, dosyć ważne. Tutaj mamy obunożny skiller i uhuhu. Karty całkiem niezłe, ale kto tutaj będzie miał? Godin ma 5, Glik 4, Mascherano 5, 4. O, całkiem spoko, czyli możemy tutaj wybrać albo Mascherano, albo Godina. I teraz kto mi bardziej pasuje? Tak naprawdę Mascherano będzie miał zgranie z tym Perezem, natomiast Godin to jest zdecydowanie solidniejszy defensor i kosztem zgrania nawet wolę Godina, także tutaj wybór padnie na tym zawodniku. A my idziemy na prawą obronę. I teraz mamy Śmieszka. Zobaczymy, co to za wesoły Janusz tam będzie na tej prawej obronie nam grał. Van der Wiel albo Florenzi. Tutaj Florenzi, no Florenzi, tutaj ta jego radość na twarzy jest strasznie widoczna, także tutaj Florenzi wybór, chociaż mieliśmy tego Alvesa, no ale co on taki smutny, ponury, jak nie powiem co. Teraz już idziemy na golkipera. Zobaczymy, jaki bramkarz nam się trafi. Może być to Oblak, czy to Buffon, byłoby spoko. A będzie to Futheadowiec, czyli zawodnik z największą ilością lajków. Czyli po raz kolejny ta opcja. Jest Buffon. Mam nadzieję, że Mandanda to nie będzie, że ludzie go nie lubią. <laughs> Ale Czech też może dostać sporo lajków. Dobra, zobaczymy i kto ma najwięcej, już wam daję znać. No i faktycznie tutaj Buffon 164 lajki, wyprzedził Czecha, który miał 122 lajki. Także tutaj przewaga Buffona, który da nam fajne zgranie. Także tutaj nam się udało. Zobaczymy, kto zostanie naszym rezerwowym bramkarzem. Na razie ten skład wygląda całkiem nieźle. Tutaj mamy znowu Euro 2016. Zobaczymy, kto tutaj będzie. O, ho, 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 powiem wam. Turcja? Turcja gra, no grała, Turcja grała, więc Turcja, słuchajcie. Także Demirel, tutaj wybór padnie na niego.
Zobaczymy już teraz rezerwowi obrońcy i to jest kluczowy zawodnik. Niby rezerwowy, ale na 100% zagra w pierwszym składzie. Także tutaj musi... O, mamo! I teraz trzeba dokonać dobrego wyboru. Ho, ho, ho. Myślę, że ten Boveda to będzie słuszny wybór, bo jego możemy połączyć z Godinem i Perezem. I ten wybór chyba nie będzie najgorszy, tak mi się przynajmniej wydaje. Także tutaj wezmę Bovedę. No i Boveda już na 100% zagra w pierwszym składzie. Trochę niepokojące, że taki obrońca będzie w tym pierwszym składzie, no ale już trudno. Teraz mamy zdobywca pucharu, czyli zawodnik, który sięgnął po triumf jakimś zespołem. No i to będzie chociażby Alaba. Tylko czekajcie, co nam tutaj pasuje? Prawą obronę bez sensu wybierać, a może Silva, PSG? Ale ten Silva też tak średnio. Myślę, że tutaj chyba Alabę wezmę. Biorę Alabę. Alaba to jest najlepszy wybór. Jeszcze tego Alabę można jakoś z tym Riberim połączyć. Zwróćcie uwagę, jeżeli pójdziemy w tym kierunku, także to myślę, że jest spoko. Tutaj mamy znowu Śmieszka. Zawodnik, który najbardziej nam tutaj się będzie uśmiechał na tym zdjęciu i to no ten Vanken chyba. Tutaj Valero też cieszy puchę, ale <laughs> Vanken zdecydowanie bardziej. Dobra, także tutaj wybieram jego. Trzech zawodników do końca, jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych i mamy Futheadowca po raz kolejny. Także idziemy obczaić te lajki na Futheadzie w przypadku tych oto zawodników. No i tutaj wygrywa Freddy Guarin, ponad 400 głosów na niego, ponad 200 na Guardado czy Isco. Także dominacja, dominacja Guarina. Wybieramy tutaj Guarina i jeszcze dwóch zawodników nam zostało z tej ławki. Kto teraz będzie następny? Zobaczmy. I najwyższy overall. Okej. Najwyższy overall. Dobrze brzmi, ale czy będą dobre karty? Lukaku 8-9. No raczej nie przewiduję go w pierwszym składzie, chociaż kto wie, bo z tym Owenem może być różnie. Także zobaczymy tutaj. Tutaj mamy Alkoholik, czyli zawodnik z najgorszą równowagą. Kto z nich? Kto to może być? O, nie wiem, jak tutaj z Weidenfellerem będzie, ale jakoś damy radę. No i powiem wam, że tutaj małe zaskoczenie, bo Kiszna ma najmniejszą równowagę z tych zawodników, także no, jestem zaskoczony. Może też dlatego ten Kiszna jest warty właściwie Quicksell, prawda? Ma 5 gwiazdek sztuczek, ale jego wartość jest na kiepskim poziomie. Tutaj mamy zdobywcę pucharu. Zobaczymy, jakie zespoły tutaj będziemy mieli. No i jest chociażby Barcelona i chyba tego Messiego wybierzemy. Wybierzemy, bierzemy Messiego. Jeszcze mamy 4 karty do końca. A Messiego może z Bale'em połączymy? No nie wiem, będę musiał coś tutaj wymyślić. Ten Enzo Perez też będzie miał z nim dobre zgranie. Tutaj mamy znowu najwyższy overall. Zobaczymy, co tym razem. I to będzie Rafael 87. O, to jest ciekawa karta. Rafaelem zwykłym mi się grało już nieźle.
Chociaż z zwykłą kartą to wiadomo, że gra się lepiej teraz. Trzy karty do końca. I Euro 2016 cały czas trwa i znowu mamy do wyboru. Kogo by tutaj wybrać? Marco Reus. No by weźmiemy tego Reusa, mimo że on osobiście nie gra, ale już wam mówiłem na samym początku, jak była ta propozycja, że nie doszukujemy się tutaj na pewno zawodników, którzy nie zostali powołani, tylko sama narodowość liczy. Tego zawodnika znowu mamy najwyższy overall. Co tu się dzieje na sam koniec? Szaleństwo, szaleństwo, a wybór pada na Angela Di Maria. No i ostatnia karta. No powiem wam, że te ostatnie karty całkiem niezłe. I to będzie kluczowy zawodnik, a więc znowu zawodnik, który na 100% zagra w pierwszym składzie. I teraz trzeba pomyśleć, kurde fix, trzeba pomyśleć. Caceres, Schmelzer. Na tej lewej obronie będzie chyba Alaba. Tutaj Caceresa za Godina bym dał. Ewentualnie Caceresa za Barzagliego. I wtedy... No, coś takiego, bo wtedy Caceres też będzie miał z Godinem zgranie. Na pewno biorę Caceresa, to jest 100%. I teraz idę ułożyć skład. Jeszcze na prawą obronę muszę wstawić tego Bovedę na pewno, bo on też był kluczowym zawodnikiem. Widzimy się za momencik. Ok, słuchajcie, tak wygląda nasz składzik ostatecznie. 88 ocena zgrania, 82. Myślę, że całkiem nieźle to wygląda i nie będzie tak źle. Nie wiem jeszcze jak z tym Michaelem Owenem. Prawdopodobnie po pierwszej połowie będzie zmieniany przez Marco Reusa, może też Rafael dostanie szansę. Tu jeszcze zobaczymy. Natomiast bramka, obrona jest całkiem ok i ustawienie też mamy przede wszystkim dobre. 4-3-1-2. Jeszcze wybierzemy trenera i zobaczymy, jak to będzie wyglądało ostatecznie. 84, czekajcie tutaj, 8-4. To weźmiemy tego drugiego. Ok, także tak to wygląda ostatecznie. Ocena 88 i zgrania 84. Całkiem nieźle. Udajemy się na pierwszy mecz. Oto skład naszego pierwszego rywala. No gramy z Polakiem. Gramy z Polakiem 189. Wygląda całkiem nieźle. Neymar, Messi na skrzydłach, Aguero, Toc z przodu. Także no łatwy mecz to na pewno nie będzie, ale może sobie poradzimy. Messi sam, tam Gareth Bale wychodzi po prawej stronie, piłka do Bale'a i to jest 1-0. Fantastyczna akcja. Przede wszystkim podanie Messiego, to była klasa. Ależ teraz Owen poszedł, no i właśnie o takie akcje chodziło nam właśnie, jeżeli chodzi o legendę Michaela Owena. Michael Owen i 2-0, niczym za czasów w Liverpoolu. Paniol na pewno jest teraz dumny z tego, co zrobił Michael. Piłka na Bale'a, oj, to może być 3. To może być 3, a nawet musi Gareth Bale. Dogranie do Michaela Owena, a ten podwyższa na 3-0.
Obrońca się trochę pogubił. Bale kapitalnie zagrywa do Owena. Owen! I to jest 4-0! Hat-trick Anglika! Ja go chciałem zmieniać w pierwszej połowie. No nieźle. No w tym meczu na pewno sobie zasłużył na mecz w pełnym wymiarze, to na pewno, a do tego myślę, że w kolejnym meczu również wystąpi i damy mu szansę, żeby się pokazał. Zobaczmy Ribery do Pereza. Perez, Bale, Ribery i właśnie do Pereza. Nie ma gola, ale Messi dobija na 5-0. Zobaczmy, będzie szansa na honor dla rywala. Jest James Rodriguez. Wow. Ha. Nic nie mogłem zrobić w tej akcji, czajcie? I nawet obrońcą się tutaj nie mogłem zmienić. Jest 5-2. Kuriozum. Wow. Wow. <laughs> Co to się dzieje? Ale Buffon znowu by odpieprzył takie rzeczy, że to nie. A szkoda strzępić. Zobaczmy Neymar. Oj, będzie gol. Chyba będzie, co? Będzie 5-3. Okej, słuchajcie, wygrywam. Oczywiście Michael Owen został bohaterem. 5-3. No i co tu dużo mówić, udajemy się na mecz numer 2. Oto skład ćwierćfinalisty. No jest konkret, jest Toty Messi, jest Toty Neymar, jest Inform Ronaldo i do tego Zanetti, legenda na prawej obronie. No to jest fantastyczny prawy obrońca i powiem wam, że grając w wymarzonym Serie A chyba nie ma lepszego prawego obrońcy jak Javier Zanetti. Legenda, naprawdę jest geniuszem, jest geniuszem. Lecimy. Ależ teraz Bale tutaj poszedł. Gareth Bale, pusta bramka! I 1-0 w 25 minucie. Jest tu Godin. Zagrywa do Messiego. Oj, tutaj Messi będzie miał chyba okazję. Zobaczmy Messi. Na spokoju, na finezji 2-0. Kapitalny gol Messiego. No i tym samym jesteśmy coraz bliżej półfinału, ale to jest dopiero 35 minuta, więc w sumie spokojnie. Zobaczmy, kolejna akcja. Piłka na Bale'a i to musi być karny. Ależ rozsądne zachowanie Bale'a, że on schodził do środka. No i to chyba Zanetti faulował, ten, którego tak chwaliłem. No ale niestety, nawet legendy popełniają błędy. <laughs> Dobra, mamy Penalteda, słuchajcie, strzelamy w środek. Enzo Perez podchodzi do piły. Handanowicz tutaj tańczy i łapie piłę. No dobra, trudno. Oj, teraz Messi, uwaga, Messi, ale się chyba podpalił! A jednak nie, kurde, jednak za bardzo wyszedłem Buffonem. To on tutaj okazał się cwańszy. No dobra, gratulacje. O, już teraz pięknie Alaba tutaj przechodzi, zobaczmy Alaba. Alaba. Cały czas utrzymują się przy piłce, jest tutaj Perez. Bale tak średnio tutaj wychodzi, ale Messi wysuwa się idealnie. Messi 3-1. Kapitalna akcja Leo Messiego. Zobaczmy, piłka na Messiego. Messi. Oj, to będzie pewnie 4, prawda? Czy nieprawda? Prawda. 4-1. Kropka na D została postawiona przez Leo Messiego. I to chyba też hat-trick Messiego. Tak mi się przynajmniej wydaje. I teraz Kaka, indywidualna akcja Brazylijczyka. Zobaczmy Kaka, co on tutaj wyczynia. Kaka powstrzymany przez jednego z defensorów, ale i tak Bale jest przy piłce. Jeszcze Messi! 5-1. I tak jak mówiłem, wygrywamy 5-1 w tym meczu. Nic tutaj się nie zmieniło.
Czemu tutaj mi... Dobra, czekajcie, jakoś statystyki wszedłem. Ale okej, dobra. 5-3, 5-1, na razie po 5 bramek na mecz. Oby tak dalej. Zobaczymy, jak będzie w półfinale. I co my tutaj mamy? 3-5-2, jest legenda Paulety. No wygląda skład naprawdę spoko, bo jest Messi, Neymar, Griezmann, Pauleta. Ustawienie 3-5-2, no ta trójka obrońców to tak różnie z nią bywa. Także to może być dla nas jakiś plus tego, że gra trójką obrońców, ale boisko zweryfikuje. Zobaczmy, Bale do Ribery'ego, Ribery. Franck Ribery zagrywa do Bale'a i to może być gola właściwie. Będzie, bo Bale strzela na 1-0. No dobry początek. Powiem wam, że pierwsze minuty wskazują na to, że ten rywal zapowiada się, jeżeli chodzi o poziom umiejętności, na nieco gorszego niż poprzedni rywale, czy to w pierwszej, czy w drugiej rundzie. Zobaczmy Perez, ależ tam Bale wychodzi i 2-0. No właśnie, to o czym mówiłem, są straszne dziury w obronie naszego rywala. Aż dziwne, że on gra w półfinale. Teraz Messi, zobaczmy Messi. Ależ teraz tutaj poszedł Messi, piłka po ziemi i może będzie 3, Bale, niestety nie trafia. Jeszcze tutaj dobitka, ach, szkoda. Zobaczmy, Messi już się rozpędza, tam Michael Owen wychodzi doskonale. Michael Owen, piłka po ziemi do Bale'a i 3-0. Fantastycznie tutaj zachował się Anglik, zagrywając do Bale'a, no wymierzył idealnie. A Bale na wślizgu, w stylu Pazdanero i 3-0. No ładnie, ładnie w tym półfinale nam idzie, ale to też to, o czym mówiłem. Poziom rywala jest na bardzo dziwnym, zaskakującym wręcz niskim poziomie. Tutaj ładnie rozgrywają, zobaczcie, jak oni to robią. I piłka do Messiego, aj, jeszcze pusta bramka, 4-0. Trochę szczęścia tutaj mieliśmy, ale to tak naprawdę powinno szybciej wpaść. Tutaj ładnie poklepali. No szkoda, że ten Messi tutaj tego nie strzelił. Jakimś cudem jeszcze z ledwością to dobił zawodnik z numerem 21 Barzagli to było, proszę. O Boże. Ja pierdzielę. Pierwsza akcja, trochę się zagapiłem, nie ukrywam. I niestety tracimy bramki. On jeszcze w siebie uwierzy. Zobaczmy Michael Owen. Michael Owen. I czy to będzie gol? Nie, jaka szkoda. Michael Owen fantastycznie się tutaj zachował. No gdyby to wpadło, to na pewno byłaby to bramka tego spotkania, ale Diego Alves wykazał się niezłym refleksem. Teraz Messi, zobaczmy Messi. Zagranie do Barzagliego. Tutaj Bale przejmuje i 5-1. To właśnie o czym mówię, to są bardzo proste błędy w obronie. Aż się wierzyć nie chcę. Oj, teraz Messi. Zobaczmy, trochę puszczamy go za łatwo, to może być Penajted, Caceres. Niestety, fauluje i będzie Penajted, 75. minuta. Pauleta przed szansą, Pauleta! 5-2. Zobaczmy Messi do Bale'a. O Boże, Bale. 6-2. Sam sobie podał, sam sobie podał. A jeszcze taka ciekawostka, to jest piąty gol Bale'a w tym spotkaniu. Tak jak Messi strzelał chyba w poprzednim cały czas, to teraz właśnie ciężar gry na siebie wziął Grzegorz Bale. Zobaczcie, jak sobie podał ładnie. <laughs> Masakra, co za gra.
Okej, słuchajcie, wygrywamy. Ile tam było? 6-2. 6-2 ostatecznie wygrywamy w tym pojedynku. Strzały, no widzicie sami, jak w tamtych dwóch poprzednich pojedynkach, no były wyrównane w miarę. Tak tutaj, no 14-4 w strzałach celnych, 17-4 ogólnie, także masakra. No i było po 5 bramek, teraz mamy 6, zobaczymy, co będzie w finale. Miejmy nadzieję, że będzie podobnie, ale dopiero za momencik się o tym przekonamy. A oto skład naszego rywala. Draft 189, ze srebrnym bramkarzem, no coś mi tutaj nie gra, wydaje mi się, że będzie on zmieniany. Poza tym, no jest komplet, bo naprawdę pomoc, atak jest kompletna, zresztą obrona to samo, tylko ten bramkarz, duży znak zapytania. Zobaczymy, czy będzie go zmieniał, czy nie będzie. Frank Ribery do Michaela Owena, Michael Owen, zobaczmy, Michael Owen, ależ zachował spokój, ale będzie tylko rzut rożny. Zobaczmy, Michael Owen. O, ależ się minęli, chociaż jeszcze piłkę przejmuje Perez! I 1-0, to jest ten kluczowy zawodnik! To jest ten kluczowy zawodnik, który właśnie w tym najważniejszym momencie, w wielkim finale, daje nam prowadzenie. Znalazł się tam, gdzie powinien. Brawo, Enzo! Zobaczmy tutaj. No to wyglądało tragicznie, no to przyjęcie, ale na szczęście odebrał piłkę, no i tutaj bramkarz nie miał szansy. Co ciekawe, on w końcu nie zmienił tego bramkarza, więc ten srebrny bramkarz cały czas u niego broni. No, nic z tej akcji nie ma, chociaż Michael utrzymuje się do końca. Zobaczmy, co zrobi Michael. Ładne zejście Michaela do Alaby po raz drugi, 2-0! Mamy to, mamy ten finał! Druga asysta! Czy w pierwszej Michael nie? Nie, Michael on nie brał udziału chyba w pierwszej. Już nie pamiętam, to w poprzednim meczu, co tak podał do Bale'a, właśnie, ale tutaj zobaczmy, kapitalnie Michael zagrał do Alaby. No i fantastycznie tutaj pokonał bramkarza zawodnik z reprezentacji Austrii, która no odpadła z Euro. Dosyć, no tak zaskakująco, bo myślałem, że to będzie czarny koń, słuchajcie, tego Euro, ta Austria, a tu niestety bęk. 7-1 w strzałach, jeżeli chodzi o finał, także no ten draft w miarę dobrze nam idzie. Natomiast tutaj i tak jest już widoczna ta różnica między tymi rywalami poprzednimi a tym. No nasz przeciwnik już jakiś tam poziom na pewno prezentuje. Gorzej tutaj, żeby stworzyć jakieś poważniejsze akcje ofensywne. Natomiast jest ten progres widoczny na pewno. Coś tutaj kombinuje. Ale czy wykombinuje bramkę? Nie, znowu mamy... Oj, oj, oj! Blisko trzeciej... Czekajcie, jeszcze Bale! No kurde, no. Strzelam, strzelam, ale nic nie mogę zrobić. Zobaczmy Messi, czy postawi kropkę nad i? Nie postawi, bo może to zrobić Grzegorz Bale. I właśnie to robi. 3-0 w finale. Prawdopodobnie tak też zakończy się ten mecz. No to już jest raczej ta druga doliczona minuta. Okej, słuchajcie, ostatecznie wygrywamy. Messi tym razem został bohaterem i generalnie nie musieliśmy zmieniać Michaela Owena, co jest nawet spoko. Myślałem, że naprawdę tam Marco Reus czy Di Maria będą wchodzili wręcz na samym początku, ale to nie było niepotrzebne. Tutaj nasz przeciwnik nie oddał nawet celnego strzału w tym finale.
No już trudno. Ten draft naprawdę no nam wyszedł. Wyszedł nam całkiem nieźle, dosyć łatwo się grało. I oby tak było w kolejnych draftach, tego trzeba życzyć. Tak samo pod ostatnim odcinkiem, moi drodzy, wbiliście 1400 łapek, więc dzisiaj otworzymy oczywiście dwie paczki za 7,5 tysiąca. Jeżeli wbijemy znowu tam ileś tych łapek, to pod kolejnym odcinkiem z Koła Fortuny będzie więcej tych paczek, wszystko w waszych rękach, 500 łapek to jedna paczka, a my sprawdźmy na początek, czy zwróci nam się ten draft, zaczynając od paczki za 5000. Oczywiście zestaw w miarę tradycyjny, bo to jest 55 tysięcy. Pierwsza paczka Ibisevic. Generalnie zastanawiam się, czy nie robić jakiegoś rankingu, na ile draftów zrobionych, ile draftów nam się zwróciło, bo to już zaczyna być spektakularne. Jeszcze problemy mamy ze sklepem. Aha, zobacz przedmioty, paczka sama się otworzyła, okej, okej. I co mamy tu? Mustafi, Bradley, Fellaini, serio? Duplikat Begovicia. Po prostu wow, po prostu wow. O, jest Mahrez jeszcze, przepraszam, nie zauważyłem, no ale to... No to i tak nie jest jakiś szczyt marzeń. No nic, trudno. <laughs> To już chyba nie jest niespodzianka, że ten draft nam się nie zwraca. A teraz, o kurde, co my tutaj mamy? Czekajcie, ja wam wyższę 15 koła. To niech będzie ta paczka za 15 tysięcy. I zobaczymy, może tutaj będzie więcej szczęścia. Liczę na to, ale SP Rakitic, okej, nawet dobry traf. Natomiast i tak wartość Rakiticia sami wiecie jaka jest w rzeczywistości, więc oczywiście nie ma nawet mowy o tym, aby ta paczka się zwróciła. Chociaż, zobaczcie, mamy jedną paczkę, moją ulubioną, z wypożyczeniem. To jest chyba najgorsza paczka w tej grze. Oczywiście otworzymy tę paczkę, aby zobaczyć, jakiego to piłkarza dostaniemy na wypożyczenie. I w środku mamy SPO. To będzie De Bruyne, tak jest, De Bruyne, kapitalny traf. Także super, super, super. No ale żeby nie było tak nudno, otworzę jeszcze jedną. A co tam, bo było blisko 1500 łapek, więc otworzymy jedną jeszcze. I w środku mamy bramkarz Włochy, Sorrentino. Tak to wygląda, moi drodzy. Także to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Pamiętajcie, 500 łapek to jedna paczka więcej. Widzimy się pewnie w przyszłym tygodniu, jeżeli chodzi o Koło Fortuny. Także to tyle na dzisiaj. Miłego wieczoru, miłego dnia. Niech Polska dzisiaj wygra. Trzymajcie się. Yo!
Bad, yeah. So, look, all the girls who wouldn't look twice when I arrived. Now they look thrice when I arrive. Now it'll be a Howie day when you and I collide. 'Cause I'ma be richer than you was what I